Bo przybyli. Okej. <laughs> Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT i witam was serdecznie w kolejnym odcinku Two Point Hospital. Hospital. Lecimy oczywiście z tematem. Ostatnio udało nam się zrobić drugi szpital na 3 gwiazdki, więc chyba pora zająć się szpitalem numer 3. Widzicie, to jest pierwszy, nie, to jest drugi chyba zrobiony. Tak, to jest drugi. Trzeci już czeka. Flottering. Dowiedz się więcej o rozwoju i szkoleniu personelu, czyli jaki kolejny szpital wel samouczek. Widzicie, nasza fundacja sporo pieniędzy już zarobiła. Mamy rzecz oczywiście coś do odebrania. Zarób 1000 kudosów i za to dostajemy dodatkowe pieniążki w postaci 100 tysięcy kudosów. To jest sens, to <laughs> na pewno jest spoko. Napraw urządzeń 100 i odetkaj toalety. A to nie toalety, podlej rośliny. Podlej rośliny 100. Kolejne punkty kudosowe na naszą korzyść. To się przydaje, bo oczywiście za to potem możemy sobie kupić jakieś fajne dodatkowe sprzęty. Więc dobra, zaczynamy kolejny szpital, Flottering. Nazwa mi się dziwnie kojarzy, ale powiedzmy, że to jest tylko moja dziwna wyobraźnia. Rozwój personelu, aby wycisnąć jak najwięcej członków do naszego personelu, powinniśmy ich szkolić i awansować. Gdy któryś z nich zabierze wystarczająco dużo doświadczenia w danej dziedzinie oraz przejdzie szkolenie, będzie gotów do awansu. Przede wszystkim potrzebna nam będzie licencja szkoleniowa, mistrzostwo zdrowia, dobra, zrobimy spokojnie. Ok, pauzujemy. Jakie mamy zadania? Zwiększ poziom szpitala do czwartego, to żeby zrobić pierwszą gwiazdkę. Zatrudnij personel 7 i morale personelu 55%, na razie 0, ponieważ nie ma żadnych oczywiście pracowników. Jak wygląda nasz szpital? Dosyć duży. Co można kupić? Tu jest jedna, w sumie ile? Ile można kupić? Pokażcie mi jeszcze raz. Jak to się klikało, żeby to można było kupić? No, tu jest jedna, tu jest druga. Cztery. Cztery miejsca możemy sobie kupić, więc spokojnie możemy to ogarnąć. Dobra, więc zaczynamy od, chyba powinien to być teraz nowy budynek w tym etapie, który nazywa się recepcja, ale jeszcze jej nie ma. Tutaj powinna być jeszcze recepcja, bardzo fajna sprawa, ale na razie jej nie ma, więc sobie zbudujmy normalną recepcję. Tu jest pewnie wejście, jak mniemam. Więc recepcję postawmy sobie na samym środku, tuż przy wejściu, żeby witała oczywiście naszych kochanych gości. I teraz tak, tu jest w miarę symetrycznie, no tu nie symetrycznie z tego co widzę, jest chyba jedna kratka idzie, chociaż nie, powinno być ok. Tu zrobimy sobie takie zagłębie naszego GP Office, tak zwanych. Gabinet internistyczny. Ile tu jest? 5. Za mało troszeczkę, więc zróbmy sobie po dwa się nie da. Teraz zrobimy tak, że to będzie... Trochę ta recepcja nam przeszkadza.
Więc chociaż nie, powinno być ok. Dobra, tu będzie jeden GP, będą dwa GP Office. Będzie jeden w tym miejscu i drugi będzie gdzieś tutaj w tym miejscu. Chociaż nie wiem, kurczę, bo powiem wam szczerze, że troszkę mnie tutaj ta recepcja mierzi. Nie ma miejsca po prostu na tych ludzi. To będzie kupa ludzi na pewno, więc może tutaj zrobić to zagłębie. Tak sobie myślę. Tak chyba zrobimy. Spróbujmy tak. Będzie trochę dalej od wejścia, ale przynajmniej będzie można tutaj zmieścić chyba nawet po dwa w tym miejscu. O, bardzo elegancko. Czyli po dwa tutaj będą pomieszczenia, więc myślę, że będzie spoko. Zacznijmy sobie od drzwi. Drzwi, które są w tym miejscu. Zróbmy okno. A niech będzie okienko, czemu by nie. Biurko naszego lekarza, które będzie stało z tej strony. Dodatkowo postawmy sobie, żeby było ładniej wagę. Oczywiście muszą być szafeczki dla naszego lekarza, żeby wiedział, o co chodzi. W rogu postawimy sobie kosz. Gaśnica, która zawsze mu powinna być, zawsze się przydaje. Tutaj nie ma co spłonąć, ale wiadomo, różnie bywa. I roślinka. I roślinka, która będzie stała sobie tutaj. I co tu jeszcze jest? Co to jest? Wypełnia różnego rodzaju ciasteczkami oraz paroma rolkami papieru toaletowego. Szafka. Po co mi ta szafka? Szafki mi nie potrzeba w tym pokoju. Dobra, pyk. Jest GP Office. Tu będzie drugi. Tu będzie trzeci, tu będzie czwarty. I tu coś pośrodku zrobimy jakby co. Dalej. Apteka, diagnostyka ogólna. Tą diagnostykę można walnąć na przykład w tym miejscu, żeby była na przykład. Tu się tam mieszczą potem chyba dwie, z tego co widzę. Więc tu zrobimy sobie diagnostykę. A tu będą farmacje i będziemy mieć wszystko załatwione po dwa budynki każdego rodzaju. Dobra, tu mamy 5 do przodu, więc sobie zróbmy tutaj tak. Tutaj sobie zrobimy leżankę w ten sposób. Bez okna oczywiście. Waga też się tutaj przyda. Wiadomo, trzeba delikwenta zważyć, czy na pewno wszystko z nim w porządku. Gaśnicę sobie postawimy przy sprzęcie, jakby chciało coś się zjarać. Po jednej, a nie będą dwie szafeczki. Roślinka musi być i oczywiście dezynsekcja to jest najważniejsza, żeby lekarz się sam od pacjenta nie zaraził. W sumie możemy już nawet puścić plusika. Zobaczmy, kogo tu mamy. Najpierw asystentów. O, ten kolega widzę jest dobry. Koleżanka, przepraszam. Tak, Julia, przepraszam. Koleżanka już tutaj zajmie sobie miejsce. Morale, <laughs> od razu duże. Lekarze. To jest psychiatra. Od razu go zatrudnimy sobie na zaś, bo pewnie będzie nam potrzebny. Ten wygląda w porządku. Co on tutaj ma? Co to są za tego? Zwiększa zdolność leczenia i podniesienie umiejętności diagnostyczne. Diagnostyka w sam raz. Bardzo dobry lekarz na właściwym miejscu. Tutaj kto powinien być? Z tego co kojarzę, pielęgniarz. No to zatrudnimy sobie pielęgniarza jednego. Tego weźmy sobie na zaś.
A tego sobie weźmy do pracy tutaj. Proszę bardzo. I obok sobie postawmy jeszcze farmację. Mamy trochę jeszcze tych pieniążków, że tak powiem, to myślę, że spoko. Chociaż myślę, co nie będę robił po dwa. Myślę, że po jednym takim oddziale wystarczy. O, czemu się kolego ważysz? <laughs> Za to na pewno będzie potrzeba nam tutaj apteka. Chociaż wiecie co, poczekamy. Poczekamy, co się stanie. Zobaczymy, z czym tutaj do nas przyjdzie pierwszy pacjent, bo już jest pierwszy pacjent, Bruce Ducker, który idzie do gabinetu internistycznego i zobaczymy, co tam się stanie. A, no tak, zapomniałem, moi drodzy. Jeszcze jedna rzecz. Zatrudnijmy sobie oczywiście dozorców. Kolega, koleżanka, przepraszam, i tego też można zatrudnić, jak będzie. Zobaczymy, co tam wykryją u pana. To będą oczywiście ławki. Ward. Warda trzeba zbudować. No właśnie, tu będą te, tu będą te. To gdzie ten ward, moi drodzy? Tutaj za 40 tysięcy jest miejsce, tutaj jest za 30 tysięcy, 50 tysięcy i za 50 tysięcy. To zróbmy na razie tutaj, kupmy to pomieszczenie. A tutaj zrobimy sobie taki, na razie taki oddział, który po prostu będzie, tak? Potem go przeniesiemy tutaj, żeby było wygodniej. Tu będzie wejście do tego wardu, inaczej, bardziej w tą stronę. Tutaj będzie stało sobie gabinet pielęgniarki. No i teraz zaczynamy od łóżeczek. Na razie tyle łóżek powinno wystarczyć spokojnie. O, cyk. Parawany też są potrzebne oczywiście. Zawsze trzeba mieć dwa przynajmniej. Wiecie co, to jedno łóżko skasuję. Na razie jest niepotrzebne. Stolik nocny. Postawmy sobie przy każdym łóżku, żeby było wygodnie oczywiście. Cyk i cyk. Jakieś tam szafeczki. Ze 3. Szafka dla naszego pielęgniarza. Waga. Wszędzie te wagi będę stawiał, a co mi tam. Kosz gdzieś tutaj w rogu. Roślinka, powiedzmy gdzieś tutaj. Tutaj widzę się łóżko blokuje, więc postawmy sobie... Dlaczego się blokuje łóżko? A, teraz powinno być dobrze. Nie, łóżko się blokuje. Więc zróbmy sobie tak, że przeniesiemy trochę je w prawo i w lewo, przepraszam, i jest w porządku. Czary. I do mycia. Więc powinno być spoko. Tutaj gdzieś łaży pielęgniarz, więc on zaraz powinien tutaj wejść do tego budynku, do tego pomieszczenia, a my przez ten czas dobudujmy sobie kilka ławek, bo oczywiście ławki są potrzebne do czego?
Point Bank. Your money.
Do siedzenia!
You want comforted.
<laughs> Niewiarygodne. Dobra, to zbudujmy sobie na ten automat z piciem i z napojami.
The time told you that joke.
Między nimi postawmy sobie tutaj kosz i coś do ozdoby.
Right.
I stojaczek. O, proszę bardzo. Niech mają zajęcie. Ludziska. Kolejny pacjent. Trochę nam kasa ucieka, ale zaraz to ogarniemy. Spokojnie. Zaraz będziemy mieć pierwszą gwiazdkę tak naprawdę. Apteka, proszę bardzo. I zaraz nam wpadnie pierwsza gwiazdka. Myślę, że to będzie taki dosyć szybki odcinek, więc nie będę tutaj się jakoś sprężał. Pomieszczenia. Aptekę chciałbym zrobić tutaj.
Ile to ma? Tak z ciekawości. To jest taki sam wymiar? Tak, o, elegancko. No tak, to tak zrobimy. Tu będzie stała apteka. Nawet dwie tu zrobimy, żeby było bardziej płynnie to wszystko przechodziło. Teraz w tym miejscu postawimy sobie nasz wytwarzacz leków, kosz w tym miejscu, dezynsekcja oczywiście przy wejściu i wyjściu, w zależności kto ma jakie potrzeby. Przy tym automacie postawmy sobie gaśnicę, jakby coś się zjarało, ale wątpię. No a ze dwie takie szafki, żeby pani lekarz wiedziała, gdzie są różne ozdoby i może taką dużą szafę, o, taką dużą szafę walniemy sobie w tym miejscu, myślę, że to będzie fajne. Plus jakieś zdjęcie może, co wy na to? Pomroczność jasna, zdjęcie wokalistki Jamie Odyssey, proszę bardzo. Myślę, że zdjęcie wokalistki w tym miejscu jest jak najbardziej przydatne. I kolejny pokój jest gotowy. Przy okazji zatrudnimy sobie jeszcze jednego pielęgniarza. O, proszę bardzo, jaki elegancki. Zapraszam pana do pracy i myślę, że zaraz nam pierwsza gwiazdka wpadnie. Czemu by nie? A nie, przepraszam, to nie jest pierwsza gwiazdka, to musimy licencja szkoleniowa oczywiście, więc zaraz musimy podnieść jeszcze poziom naszego szpitala. Wtedy wszystko będzie w porządku. Oj, nie ten guzik, przepraszam. Wracamy. Kontynuuj. Oczywiście, dobra. Na szczęście to się wszystko płynnie dzieje, bardzo fajna gierka. Zróbmy sobie po dwie ławki z każdej strony. Pyc, pyc, to powinno wystarczyć. Tu przy Wordzie na razie nie robię, ponieważ zaraz go przenosimy. Za 2 dni będzie już gotowy całe pomieszczenie. Bo nie, oczywiście go tu nie chcę mieć. Przyspieszamy sobie czas. I gotowe. Jest gotowe. Czy ktoś w Wordzie siedzi? Chyba nikt. Więc można sobie na spokojnie go przenieść. Zmień. Przenieśmy sobie go. Czemu ten człowiek tutaj siedzi i czeka na coś? Dobra, może jak go przeniesiemy, to wtedy będzie inaczej. Ok, Ward zajmuje dużo miejsca. Chcę, żeby to był bardzo prestiżowy budynek, więc myślę, że tutaj nie będziemy jakoś na nim wielce się rozczulać. Zresztą tyle łóżek jest spoko. Mogę nawet troszeczkę tutaj jeszcze pokombinować z wielkością tego budynku, tego pomieszczenia. Zróbmy sobie może jeszcze jedną kartkę do przodu. O, tak zrobimy. Przenieśmy sobie tutaj drzwi. Tutaj sobie przeniesiemy to. Tutaj będzie ten nasz nieszczęsny pielęgniarz. I zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie tak, że tu jest łóżeczko. Ona chyba powinna się jeszcze bardziej w drugą stronę, nie? Tak mi się zdaje. Czy nie? Nie, jest w porządku. Dobra, tutaj ten stolik sobie przenieśmy bardziej w tę stronę. I tutaj można jeszcze jedno łóżko walnąć, żeby było w sam raz. Tylko to będą te drzwi przeszkadzać, więc żeby nie, w tym wypadku będzie trudno, będzie w tym miejscu, <laughs> w miejscu będzie stoliczek. Wagę postawmy sobie z kolei przy oknie i myślę, że to by było dobre miejsce już. I tutaj. I tak to zrobimy. Teraz sobie przenieśmy naszego pielęgniarza, który będzie stał tutaj. I myślę, że to jest w porządku. To jest to, co bym chciał mieć. Na koniec ławki. Oczywiście sobie weźmy do przodu już Nasz czas, plus napoje i takie tam inne pierdoły, przekąski. Zróbmy sobie jedno miejsce, żeby tutaj zrobić jeszcze sobie miejsce na kosz i oczywiście zrobić miejsce na roślinkę, żeby troszeczkę tutaj zieleni weszło. Pan cały czas w tym gołym tyłkiem paraduje po całym szpitalu, no ale trudno. No i teraz trzeba oczywiście trochę zadbać o personel. Przydałoby się zbudować pomieszczenie, w którym będą mogli sobie odpocząć, czyli pomieszczenie socjalne, które walniemy sobie na przykład tutaj w rogu. Czemu by nie? Myślę, że to jest bardzo dobre miejsce na taką rzecz. A tu będzie kibelek tuż przy wejściu. Myślę, że bardzo fajna sprawa. Jedna sofa, druga sofa, trzecia sofa.
Try not to die.
<laughs> Bardzo dobre ogłoszenie. Proszę starać się nie umierać. To jest bardzo ważna informacja.
Nurse to general diagnosis.
Telewizorek. Napoje. Myślę, że z piciem im powinno wystarczyć. Tak dla ozdoby jedna szafeczka. Zróbmy sobie też jeden kosz. Gaśnicy tutaj nie potrzeba. Zrobimy sobie tutaj jeden kwiatuszek i może coś tutaj jeszcze postawić. Co można tutaj kupić? Za 400 kudosów mamy tarczę do rzutek. Zapewnia rozrywkę. Stolik do kawy. Jakieś tutaj... O, za 80 kudosów mamy przyrząd do ćwiczeń. Myślę, że to będzie dobry zakup, żeby mogli sobie przy okazji troszeczkę jeszcze odpocząć. Proszę bardzo, nabrać sił. Elegancko. I mamy licencję szkoleniową, moi drodzy. Doskonałe, doskonałe wieści. Ministerstwo Zdrowia Two Point przyznało nam licencję szkoleniową. Stworzenie pomieszczenia szkoleniowego pozwoli nam na przeprowadzenie szkoleń. No dobrze, zaraz to zrobimy. Nie mamy żadnych zadań. Uwaga, klauni. Flottering ma ostatnio poważne problemy. Klaunów są wszędzie. <clears throat> Fundacja Sfera opatentowała sposób na rehabilitację. No dobrze, zajebiście. Bardzo fajnie. Co nam tutaj zrobimy? Przeszkol pracownika. Gdzie to zrobić pokój szkoleniowy? Może w tym miejscu zróbmy sobie takie pomieszczenie szkoleniowe. Gdzie ono jest? Jest szkolenie 7000, kosztuje trochę drogie. Ale dobra, tutaj zrobimy sobie takie pomieszczenie szkoleniowe. Wejście będzie powiedzmy z tej strony. Tutaj będzie oczywiście do nauki. Zasłonimy okno. Tak? Zasłonimy okno? Nie, nie będziemy okna zasłaniać. Postawimy sobie w tym miejscu. I kilka miejsc do nauki oczywiście. Jak to zrobić? Zróbmy sobie tak. Jedno tu, drugie tu, trzecie tu i wejście sobie przesuniemy w to miejsce.
Doctor-patient confidentiality is not practiced in this hospital.
Czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme. Tyle powinno miejsc wystarczyć, żeby chłopaki się dobrze czuli. Oczywiście będzie tutaj dużo z szafek, żeby oczywiście akta trzymać. Gaśnice. No dla wszelki wypadek postawmy sobie w tym miejscu. Dodatkowo Taka tablica za 150 kudosów. Nie, za droga jest, moi drodzy, nie będę tego brał. Ale oczywiście postawię sobie kwiatuszek. Pyc. Sala do ćwiczeń gotowa. Szkolenie, rozpocznij szkolenie i kliknij mównicę, a następnie upuść odpowiedniego członka personelu do pomieszczenia. No dobra, wszystko jest fajne. Zobaczmy, co tu można zrobić. Mamy jednego stażystę do szkolenia na psychiatrę. Mamy dwóch stażystów do diagnostyki. Jednego na diagnostykę poziom trzeci. Konserwatorów mamy dwóch. Zróbmy ich z łapiduchów. To się przyda. Na razie nic nie musimy czyścić. Więc myślę sobie, że zróbmy sobie łapiducha. Nie mamy jakiegoś dobrego gościa, który by to nas wyszkolił, więc sobie weźmy gościa z zewnątrz. 10 tysięcy trochę drogo, ale niech będzie. I umieśćmy obu naszych sprzątaczy, żeby się nauczyli łapania duchów, bo to się moim zdaniem chyba przyda. Dobra, reszta jest gotowa. Mamy tutaj wszystkie pomieszczenia. Jest i pierwszy klaun. Jest i pierwszy klaun. Wygląda on pięknie, ślicznie, w ogóle przezabawnie. Fajnie chodzi. <laughs> Wozi się jak basza, widzę tutaj. Już będzie trzeba pomyśleć nad jego pomieszczeniem, nad jego, żeby go leczyć. Chyba tutaj sobie walniemy, co? Takie malutkie. Może być spoko. Tutaj kolega czeka na coś. Na badanie.
Welcome back to your favorite radio station,
Idzie pan, o, idzie pan
Qualified
szkolownik, że tak powiem.
I'm here to
Szkolżyciel, <laughs> który będzie uczył naszych kochanych.
give some small
Czemu tak daleko od siebie siedzicie? No czego się boicie?
drab little lives.
O, tutaj widzimy już prymusa.
Requests for popular tunes,
Czy prymuskę, poznaję po butach.
call them,
Prymuska na pewno. O, tutaj też widzimy.
press that impulse. I have no intention of
Koleżanko! Albo się uczymy, albo się nie uczymy. Ja to wszystko widzę, moja droga. Co my tu mamy? Nasi lekarze odkryli nową chorobę, muchy w nosie. No to wiadomo, większość youtuberów tak ma, pamiętajcie, żeby nie było. Tutaj jeszcze jest jeden lekarz, który jest krąży sobie. A, to był psychiatra, którego kupiłem. Czyli mamy jednego lekarza na zaś. Tutaj pani o bardzo ładnych włosach, pani Wiedźmin, Anabel Byczekue, nie wiem, jak to się czyta. Dobra, idziemy dalej. Czekamy, aż tutaj chłopaki ogarną. Nasi lekarze odkryli sucha roza, stan wywołany wygłupy i ogólną błazenadę. Sucha roza, ale słodko. Klaunikę. Dobra, leczymy go w klaunice, więc sobie zwolnimy. Czeka na 233 dni, będzie czekał. Więc żeby tutaj kolega za dużo czasu nie stracił, zróbmy sobie tą klaunikę. Gdzie jest klaunika? Szkolenie, rondelatorium, gabinet, ale tu nie ma klauniki. Halo? Halo, halo? Muszę chyba najpierw... A, muszę przeszkolić pracownika, żeby mieć klaunikę. Dobrze. No to mam nadzieję, że zdążymy. Tutaj się już szkolenie powoli kończy. Powinno się pokryć razem z jego czasem oczekiwania, więc myślę, że nie powinno być problemów. Zaraz się powinno zakończyć. Kolega się będzie tutaj czekał. Jest i klaunika odblokowana. Widzimy, ktoś sobie wcześniej skończył.
Szkolenie, więc sobie zbudujmy tą klaunikę, zanim ten mi czas ucieknie. Pomieszczenia, jest i klaunika. 20 tysięcy, jakie to drogie. No ale dobra, czego się nie robi dla pacjentów. Tu postawimy sobie tą klaunikę. Będzie stała w tym miejscu. Jezus Maria, co to się tutaj dzieje? Dobra, zróbmy sobie tutaj to pomieszczenie, albo tak, tu postawmy sobie przy ścianie. Jezu, jakie to duże. <laughs> That's what she said, jak to się mówi. Ha, ha, ha. Dobra, oczywiście czyszczenie łapek przy wejściu musi być. Zróbmy sobie ze dwa kwiatuszki, żeby były ładne. Kosz w rogu. Czy coś tu można dokupić jeszcze w klaunice? Można kupić armatę, światełka cyrkowe. Kupmy wszystko. Kupmy armatę, kupmy światełka i kupmy sianko. Mamy jeszcze kupę tego, więc niech to ładnie wygląda. Niech to ładnie wygląda. Tutaj będzie stało sobie sianko. Takie trochę w nieładzie. Obok postawimy sobie światełka cyrkowe. Niech już się czują jak w domu chłopaki. I armatę. <laughs> Armata. I myślę, że to pomieszczenie będzie jedno z fajniejszych pomieszczeń, jakie w ogóle mam u mnie w szpitalu. No patrzcie Państwo, jak to ładnie wygląda. Zobaczymy, jak to się leczy. To oczywiście potrzebny jest lekarz, tak? Nie, pielęgniarz. Pielęgniarz, więc zatrudnimy sobie jakiegoś fajnego pielęgniarza. Ten wygląda spoko. Co to jest? Trening wytrzymałościowy. Zmniejsza tempo spadku energii. Ten mi się wydaje w porządku. Ona, znowu płeć mylę. Dobra, proszę bardzo. I lecimy z klauniką. Zaraz powinien się tutaj pan klaun pojawić. Zróbmy sobie tylko oczywiście ławki w danym miejscu. Obiekt jest za drogi. Pieniędzy nie mam! Pieniędzy nie mam. Dobra, to szybko trzeba zaraz zarobić, bo będzie problem. Pan już idzie do klauniki. Zobaczymy, ile trwa odcinek. 20 minut, więc zaraz zobaczymy sobie, jak tutaj się dzieje. Cały czas kasy nie ma. Co tu możemy? Pacjent czeka na leczenie do psychiatria. Niech poczeka, zaraz zdobędziemy trochę gotóweczki, więc myślę, że zaraz sobie psychiatrę walniemy. Mamy jednego psychiatrę w zapasie. Proszę bardzo, jest 4000. Więc najpierw zróbmy tak, kupmy sobie ten obiekt, ale się rządzę słabo, naprawdę, powiem wam szczerze, że jest bida z nędzą straszna. 4000 i teraz trzeba zrobić psychiatrę. Gdzie tego psychiatrę dać? Na razie go damy tutaj, ponieważ spokojnie możemy sobie tutaj jeszcze postawić jeden GP Office, powinno wystarczyć. Myślę, że nawet dwa. Nie będziemy lecieć na 4. Zobaczymy w przyszłości. Pomieszczenie, psychiatra. Za drogie. Więc trzeba wziąć chyba pożyczkę, moi drodzy. Pierwszy raz w tej grze chyba powinien wziąć pożyczkę. Co mnie troszeczkę niepokoi. Pożyczki. Co możemy wziąć? 2000, 50 tysięcy, 100 tysięcy. Nie, ja tyle nie chcę tych pożyczki. Weźmy sobie 25 tysięcy. I taka pożyczka powinna mi starczyć. Na spokojnie, nie, aż takie duże nie potrzebuję. To się zaraz spłaci momentalnie, więc jak to się mówi, tylko stanę na nogi. Więc tutaj sobie postawmy psychiatrę.
który będzie w tym miejscu. Trochę duże to pomieszczenie zrobiłem. Myślę, że można troszeczkę to zmniejszyć. O, aż takie duże niepotrzebne. Więc proszę bardzo, tu będzie wejście, tu będzie stał fotelik dla naszego psychiatry. Na środku zróbmy sobie taką miejscóweczkę dla naszego... Nie, może tutaj zróbmy sobie taką miejscóweczkę. On tu będzie tak sobie stał, będzie mu się spowiadał z tego, co tu się dzieje. Taki lekki parawanik zróbmy sobie, żeby poczuł się jak w domu. Lampeczka oczywiście przy naszym kochanym psychiatrze. I jedną tutaj zróbmy sobie teczuszkę. Szafka, gaśnica w razie W oczywiście i jeden kwiatek tuż przy naszym pacjencie, żeby poczuł się trochę pewniej. Dodatkowo weźmy sobie jeden obrazek, żeby też to ładnie wyglądało. I proszę bardzo, psychiatra gotowy jak ta lala. Więc teraz tylko trzeba wejść w obiekty i ławeczka. Widzę od razu już nasz psychiatra uderza do pomieszczenia. Można tylko przestawić, faktycznie nie ma to tak się tutaj ściskać z tym. Dwie ławki powinny wystarczyć. Teraz możemy szkolić jeszcze pracowników, ale nie mamy pieniędzy na razie. Dodatkowo trzeba jeszcze chyba drugi GP Office zrobić powolutku, trzeba o tym myśleć. O, gościu od rondelków. To będzie problem. Więc może być problematycznie. Łazienki nie mamy. Łazienki nie mamy. Jak to się stanęło? Szybko, szybko zróbmy tutaj jeden kibelek, bo to będzie marne. Zapauzujmy sobie na razie, bo widzę, że tu mi się coś pojawiło. Raz, dwa, trzy, cztery. Zlewów zrobimy sobie 3. Obok zrobimy sobie suszarkę. Zrobimy sobie tutaj kosz przy suszarce. Gaśnicy tutaj raczej nie potrzeba, ale kwiatuszek jak najbardziej i środek dezynfekujący też przy wejściu sobie postawmy. Całe szczęście, bo to by się marnie skończyło. Co my tu mamy? Wyzwanie atrakcyjnego szpitala 70%. No spróbujmy, zobaczymy, czy się uda. I lecimy dalej z tematem. Prawie, prawie do łazienki panowie weszli we dwóch. No, cacy, cacy. Ostry dyżur. Co się dzieje? Syndrom prysznicowej gwiazdy. Psychiatria. Jest świeżusi, więc powinniśmy dać radę. Już tu są! Brzmi, jakby to była jakaś dziwna, dziwna akcja typu UFO.
We now bring you the segment
Jest nasz lekarz, który chyba się zmęczył troszeczkę, dokładnie.
the newest hospitality establishment
Weźmy sobie do drugiego lekarza takiego na zaś. 37 tysięcy trochę drogi, ale niech będzie.
experienced this is the
Przyda się. Tutaj nasz psychiatra będzie też krążył. Skopiujmy sobie ten GP Office.
I give
Kopiować go czy poczekać? Poczekam, bo zaraz może się coś innego zdarzyć. Awansuj personel 3 razy i tutaj to szkolenie, tylko cały czas nie mam pieniędzy jeszcze. Syndrom gwiazdy prysznicowej, no wiadomo, bo przybyli.
Okej. <laughs> Tam bym się spodziewał bardziej klaunów niż Freddie'ego Mercury. Ale dobra, niech będzie. Tutaj się nie udało wyleczyć, ale na szczęście żyje ziomeczek. Ten tutaj się widzę giba, nasz Freddie Mercury. Fajnie chodzą w ogóle, zobaczcie, te ruchy, te kocie ruchy. Tak, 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 oh yeah, bo to bardziej przypomina mi jakiegoś Elvisa niż Freddie'ego Mercury'ego, ale dobra, mam nadzieję, że się wyrobimy. Tutaj widzę, że jakiś pacjent jeszcze jest, ale pieniądze są potrzebne. Koszt budowy 20 tysięcy, no nie mam. Rondelatorium. Niech pacjent poczeka. Może się zaraz uda troszeczkę zyskać kasiorki. No, trzeba jednak mimo wszystko skopiować sobie ten GP Office, bo widzę, że się robi tutaj problem. Musi być. Cyk, walniemy sobie tutaj pomieszczenie. Zaraz powinien się to lekarz pojawić oczywiście, który zacznie działać z naszymi pacjentami i kierować w odpowiednie miejsca. Ławka.
Patients should wash their hands at all times.
Dokładnie. Dwie ławki dodatkowo by się przydały. Wszystko jest w porządku.
Doctor needed in psychiatry.
Monobrew na oddziale. Super. Oddział mamy, więc nie ma problemu. Kasy cały czas jeszcze nie ubywa. Nie ma psychiatry, a nam ostry dyżur ucieka. Niestety. Więc mam nadzieję, że zaraz się pojawi tutaj jakiś psychiatra. Wszyscy teraz odpoczywają. Nagle wszyscy stwierdzili, że muszą odpocząć. Cóż za fajna rzecz. Dobra. Nie mam pieniędzy, żeby zatrudnić lekarza. Mam 8 tysięcy na minusie. Gram jak pała. <laughs> Ale trudno. Może się uda to jakoś wyciągnąć jeszcze. Jakby nam ten ostry dyżur pyknął, to by w porządku. Więc poczekamy sobie do końca ostrego dyżuru. Jak się uda, to będzie bardzo dobrze, moim zdaniem. Nie uda się już, bo widzę, że kolega nie został wyleczony. Co to za jakiś w ogóle dziwny człowiek? Jest białe włosy, ciemna skóra. Alexa Shaker. No cóż, wizytacja. Zrób wrażenia VIP-ie. Zapraszam pana VIP-a. Myślę, że się przyda. O, właśnie nie patrzyliśmy, jak się leczy suchorozę, więc poczekamy na kolejnego. Niech poczeka niestety. Chociaż nie! Mogę już zbudować, tylko nie mam gdzie tego zbudować. Potrzebuję kolejny budynek, kolejne miejsce. Chyba, że tu się zmieścimy jakoś. W rondelatorium. Da radę?
The health minister is arriving.
W życiu. Mamy 30 tysięcy, więc bardzo fajnie. Zróbmy sobie tutaj miejsce. Powinno być dobrze. Jest w sam raz. Bardzo mnie to cieszy. Więc postawmy na razie tutaj oczywiście nasze rondelatorium. Już nie postawimy, bo przyszedł nowy rok. <laughs> Nowe zestawienie. Trudno. Poczekamy sobie. Jest i sucharoza. 2 z 4. Słabo. Ale nieważne. Ważne, że przeżyli. Nie zostali wyleczeni, ale przeżyli przynajmniej tyle dobrego. Co on robi? Co ty robisz, gościu? Jakiś Harry Potter tutaj widzę. No tak, trzeba mieć czyściutkie łapki. Dobra, moi drodzy, kończymy ten odcinek. Już trwa troszeczkę, więc nie będziemy tutaj za bardzo działać. A temu co się dzieje?
Oliver Cachotto. <laughs> Dobra, fajnie. Mamy w miarę czystą sytuację finansową. Widzimy, mamy do przodu, więc to jest najważniejsze. No i tutaj oczywiście pacjent odchodzi, no bo trudno. Ale damy radę. Damy radę w przyszłym odcinku. Kontynuujemy przygodę. Zobaczymy, co się uda. Będziemy trzeba odblokować na pewno jeden kolejny budynek. No i pobudować to rontelatorium i wszystko. Chociaż wiecie co, może w tym jeszcze zrobimy. Widzę, że tutaj jeszcze jest miejsce. Czas i miejsce na to. Więc szybko sobie postawmy tutaj drzwi. Tu postawmy sobie to całe urządzenie. Środek dezynfekujący. Potem to się przeniesie oczywiście, więc nie ma tutaj co kombinować na razie. I roślinka już jest. I wszystko jest. I teraz będziemy kosić kasę równą, ponieważ za rondelatorium na pewno nam tutaj wpadną bardzo fajne finansowe rzeczy. Przekąski tu walnijmy sobie, a co? I myślę, że powinno być w porządku. Lekarz zaraz powinien przyjść. Się rozładował tutaj oczywiście koreczek przy GP Office, więc myślę, że kończymy w miarę spoko. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Lecimy po pierwszą gwiazdkę. Pierwszy raz chyba się nie wyrobiliśmy z pierwszą gwiazdką, ale tutaj mam trochę więcej rzeczy do roboty, więc zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek z Two Point Hospital już niedługo. Tyle z mojej strony. Do usłyszenia. Cześć!